Czy poleciłbym zakup OPPO Reno czternaście pięć G? I tak, i nie. Smartfon zyskał moją sympatię dzięki kilku cechom, a jednocześnie rozczarował innymi. Sęk w tym, że nie patrzyłbym na te mniej pozytywne strony, gdyby nie cena startowa. W dniu premiery za smartfon trzeba było zapłacić dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i choć dziś jest on nieco tańszy, w dalszym ciągu mam mieszane uczucia. Czy to znaczy, że OPPO Reno czternaście pięć G nie jest modelem wartym zainteresowania? Przeciwnie, uważam go za świetny sprzęt. Cena spadnie, a wtedy wszystko się zmieni. Tymczasem chcę opowiedzieć Wam o plusach i minusach tego urządzenia. Zapraszam na materiał. Ładne pudełko, śliczny smartfon i kabel U S B C, który z drugiej strony zakończony jest wtyczką U S B A. Nie ma ładowarki, nie ma etui. Tyle. Przejdźmy do konstrukcji. Jak przystało na smartfon z wyższej średniej półki cenowej, korpus został wykonany z aluminium. Ramki są płaskie, co bardzo lubię, ale wiem, że producenci powoli odchodzą od tego trendu. Spasowanie jest perfekcyjne, a i wizualna strona OPPO Reno czternaście pięć G może się podobać. Na pleckach mamy szkło Velvet Glass, gładka matowa powierzchnia nie rysuje się i nie zbiera odcisków. W górnej części tylnego panelu mamy prostokątny moduł fotograficzny, mocno nawiązujący do elementu znanego z iPhone'ów sprzed wersji siedemnastej. Przyciski, również płaskie, mają przyjemny, twardy skok. Lubię ten feeling, a skoro jesteśmy przy odczuciach, dodam, że haptyka jest tu genialna. Zastosowany tu silnik wibracyjny zapewnia taki gładki odbiór, wiecie co mam na myśli. Obudowę cechują normy I P sześćdziesiąt osiem oraz I P sześćdziesiąt dziewięć, ale to nie wszystko. Mamy też M I L S T D osiemset dziesięć H, więc teoretycznie nie powinny zaszkodzić mu incydentalne upadki. Rzecz jasna, praktyka nie musi zgadzać się w stu procentach z teorią, dlatego ja zakupiłbym i tak dodatkowe etui. Nie powinno to wpłynąć jakoś negatywnie na smukłość, gdyż obudowa mierzy siedem przecinek czterdzieści dwa milimetra grubości, czyli całkiem przyjemnie. Całość jest naprawdę wygodna w użytkowaniu, czym jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Zaskoczyły mnie też głośniki stereo, które generują donośne, naprawdę czyste brzmienie. To oczko wyżej niż klasa jakościowa, do której należy OPPO Reno czternaście pięć G. Na pokładzie nie zabrakło technologii pięć G, Wi-Fi sześć E, Bluetooth pięć cztery, N F C i podczerwieni. Niestety U S B C to standard dwa zero. Bardzo dobry jest też ekran AMOLED o przekątnej sześć przecinek pięćdziesiąt dziewięć cala, który wyświetla obraz w rozdzielczości dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt na tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć pikseli. Zagęszczenie to aż czterysta sześćdziesiąt P P I, a odświeżanie wynosi do stu dwudziestu herców. Jasność w piku dobija do tysiąca dwustu nitów, I to jest przyzwoity poziom. Kolory prezentowane na ekranie są przyjemne, a kąty patrzenia wzorowe. Jeśli chodzi o ochronę, to mamy Gorilla Glass siedem i. To nie pierwszy smartfon z ochroną tej klasy, więc wiemy, czego możemy się spodziewać. Za biometrię odpowiada czytnik linii papilarnych pod ekranem. Oczywiście wykonano go w technologii optycznej, a nie ultrasonicznej, więc musimy poczekać na reakcję nieco dłużej. W dalszym ciągu jest to jednak szybkie rozwiązanie. W mojej ocenie sensor jest umieszczony nieco za nisko, natomiast to jest chyba bolączka większości smartfonów, które trafiają dzisiaj na rynek. Nie wszystkich, ale większości. Co z wydajnością? Tajwański chip MediaTek Dimensity osiem trzy pięć zero to taka wyższa średnia półka, którą można porównać ze Snapdragonem siedem generacji trzeciej. Nie grzeje się jakoś mocno i zapewnia żwawą pracę oprogramowania. Jednostkę obliczeniową wspiera dwanaście gigabajtów L P D D R pięć X RAM oraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci na dane w technologii U F S trzy jeden. Przyzwoicie, a nawet bardziej niż przyzwoicie. System to Android piętnaście. Firma obiecuje pięć dużych aktualizacji oraz sześć lat wsparcia w postaci łatek naprawiających błędy. Naturalnie Oppo zastosowało autorską nakładkę ColorOS z mnóstwem opcji konfiguracji, ładnymi animacjami, które okraszono szczyptą sprawnego A I. To, co naprawdę nie leży mi w przypadku tego urządzenia, to wysoka liczba niepotrzebnych aplikacji, tych śmieciowych. Główna jednostka fotograficzna to szeroki kąt z przysłoną f dwa zero współpracujący z matrycą rozdzielczości pięćdziesiąt megapikseli. Za dnia zdjęcia wypadają dobrze, jest sporo szczegółów, poprawny kontrast, nieprzesadzona kolorystyka. W nocy jest już słabiej, choć w dalszym ciągu pokonuje sporą część swojej konkurencji. Autofokus pracuje celnie i za to duży plus, niezależnie od warunków. Druga jednostka to ultra szeroki kąt z ośmiomegapikselowym sensorem. Kolorystyka jest spójna z aparatem głównym, ale liczba detali już odstaje, a na rogach pojawiają się zniekształcenia charakterystyczne dla takich aparatów. Cieszy, naprawdę cieszy obecność pięćdziesięciomegapikselowego teleobiektywu z trzy i półkrotnym zoomem optycznym. Aparat jest solidny, jakościowy, a zdjęcia mają przyjemną plastykę.
Za selfie odpowiada pięćdziesięciomegapikselowa kamerka na froncie z autofokusem i tutaj pochwalę OPPO Reno czternaście pięć G. Fotki były przyjemne dla oka, bez sztucznego wyostrzania, które jest domeną wielu smartfonów. Jeśli chodzi o wideo, to nagramy je z maksymalną rozdzielczością cztery K przy sześćdziesięciu F P S-ach. Jak wygląda to w praktyce, widzicie na materiale. W tych pieniądzach nie ma na co narzekać.
Tak wygląda nagranie z frontowej kamerki w cztery K przy trzydziestu F P S-ach w całkiem dobrych warunkach oświetleniowych, zmiennych, ale dobrych.
sześć tysięcy miliamperogodzin. Ogniwo krzemowo-węglowe. Można pomyśleć, że będzie świetnie, ale czy faktycznie tak jest? Ja osiągałem maksymalnie pięć godzin z sotu i spodziewałem się, że będzie o wiele lepiej. To poprawne wyniki, ale niższe niż można oczekiwać po takich parametrach. Ładowanie z maksymalną mocą osiemdziesięciu watów trwało ponad czterdzieści minut, ale to jest akurat w porządku. W porządku nie jest natomiast brak ładowania bezprzewodowego. No dobrze, ale czy warto? I tak, i nie. Podtrzymuję swoje zdanie z początku materiału. OPPO Reno czternaście pięć G to bardzo fajny sprzęt. Przyjemny wizualnie, wydajny, z sensownym aparatem, szybkim ładowaniem i ogólnym pozytywnym odbiorem. Zabrakło ładowania indukcyjnego oraz niższej ceny. O ile bezprzewodowe uzupełnianie energii już się tu nie pojawi, o tyle kwota, jaką trzeba zapłacić za sprzęt, spadnie. Tak czy inaczej, sprzęt mogę polecić. Linki do sklepów znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!